Witamy! Będziemy mieli okazję obejrzeć spotkanie, które zostało zorganizowane na Düsseldorf Arena. Już niedługo pierwszy gwizdek. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Raków Częstochowa zmierzy się z klubem F C Kopenhaga.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Myślę, że pokażą to, z czego są znani, czyli wysoki i intensywny pressing.
Zgadzam się, że to zespół, który najlepiej czuje się wtedy, gdy gania po całym boisku za rywalem jak wściekły, by odebrać mu jak najszybciej piłkę. Nie obawiają się podejść pod obrońców przeciwnika, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem narażenia się na kontratak.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. Zagrają najpewniej w ustawieniu jeden cztery trzy trzy z fałszywą dziewiątką, Jacku.
Na to wychodzi. Bardzo ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale jedno jest pewne. Dużo będzie zależało od gry tego fałszywego napastnika, od tego, jak będzie łączył poczynania pomocy z grą pierwszej linii. Spodziewałbym się schodzenia skrzydłowych do środka.
Ivi Lopez. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Prowadzą zatem jeden do zera. Fran Tudor. Do Sebastiana Musiolika. Teraz musi! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Spójrzmy może jeszcze raz na tę niespieszną wymianę podań. Tu decydowały cierpliwość i precyzja, a potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Dobrze to teraz rozgrywają. Czekają, aż gdzieś rywale zgubią krycie. Larsson. I to tyle z tej akcji. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji.
Kun. Dobrze go tam wypuścił. Patryk Kun przy piłce. Pewna interwencja w obronie. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Musiolik. Do Sebastiana Musiolika. Szansa! Czy przełamie impas? Brawo dla obrońcy, ale niebezpieczeństwo nie zostało zażegnane. I strzela! Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie?
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Tudor. Musiolik. Do Sebastiana Musiolika. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. No, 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 ale trik. I teraz dobra okazja do kontry. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Nic dziwnego, że właśnie temu nazwisku poświęcamy dzisiaj tyle uwagi. Świetnie pokazuje się w ataku.
Kapitalna dyspozycja strzelecka. Wiele razy zagrażał bramce rywali, no i robił to.
Do przodu obrońcy jakby zaskoczeni. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym...
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Traci tę piłkę bez faulu. Musiolik. Patryk Kuhn przy piłce. Groźnie, może strzelać. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Mamy więc trzy do jednego.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Ależ okazja na gola! Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie. Mamy trzy bramki przewagi.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Aktualny wynik to cztery do jednego. Larsson. Groźnie zbliża się do bramki. Nic z tej akcji już nie będzie. Podanie do Patryka Kuna. Był tam dobrze kryty. Dośrodkowanie zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Okazja przed nim teraz. Ależ to było wejście. Tu mogła być bramka. Ivi Lopez. Musiolik. Patryk Kun. Nic z tego nie będzie. Musiolik. Patryk Kun. Czy mu się uda? Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Naprawdę udana interwencja. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. I po akcji, aż szkoda.
Raków może próbować akcji skrzydłem. Piłkę dostał Musiolik. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Przechwyt i są przy piłce. Musiolik. Kun. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Larsson. Okazja do strzału. Udana teraz obrona tego strzału.
Es gibt einen Wechsel bei den Gastgebern.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik.
zwanzig. Larsson. Neu im Spiel, die Nummer vierzehn, Cornelius.
Z rożnego w okolice jedenastki. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. No, pokazał, że potrafi zagrać ciekawą piłkę. Ryzykownie, ale skutecznie. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry tracą punkty.
Porażka wynikająca z niefrasobliwości. Chyba nie docenili klasy rywala, który poczynał tu sobie dziś bardzo śmiało przy biernej postawie obrony. Oddali też środek pola na tyle, że nie byli w stanie przeciwdziałać rozwijającym się atakom, ani intensywnie konstruować własnych. W kolejnych meczach UEFA Champions League potrzebna im zmiana taktyki.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym...
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawe. Do Sebastiana Musiolika. Teraz musi! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. I strzela! Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Patryk Kuhn przy piłce. Groźnie, może strzelać! Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Ależ okazja na gola! Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie.